Dany jest prostopadłościan o wymiarach trzydzieści, czterdzieści na sto dwadzieścia, trzydzieści na czterdzieści na sto dwadzieścia, a ponadto dane są cztery odcinki A, B, C, D o długościach odpowiednio sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dziewięć i sto trzydzieści jeden centymetrów. Przekątna tego prostopadłościanu jest dłuższa. No i właśnie pytanie, od którego z odcinków. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, po prostu musimy policzyć długość przekątnej. Przekątna łączy ten wierzchołek z tym wierzchołkiem, na przykład. Ja już sobie zaznaczę. Teraz jak ją policzyć? Żeby ją policzyć, najpierw musimy policzyć przekątną podstawy. Czyli ten odcinek, może go troszkę dokładnie narysuję. No powiedzmy. Zobaczmy, że tutaj powstaje kąt prosty. Tutaj powstaje kąt prosty. Tutaj mam wysokość czterdzieści, a ten odcinek, który oznaczę teraz jako na przykład mm, x, jest jednym z boków trójkąta prostokątnego. Jego policzymy z Pitagorasa, z trójkąta, który tutaj powstał, trójkąt prostokątny. Czyli mam dwa boki trójkąta prostokątnego, sto dwadzieścia, trzydzieści, teraz x policzymy. Czyli liczymy sto dwadzieścia, na razie jednostki pominę, czyli sto dwadzieścia do kwadratu, dodać trzydzieści do kwadratu daje nam x do kwadratu. Czyli tutaj mamy mm, sto dwadzieścia, czyli tysiąc, czternaście tysięcy czterysta, dodać dziewięćset, daje nam x kwadrat. Po dodaniu mamy piętnaście tysięcy trzysta równa się x kwadrat. Czyli x to jest pierwiastek z piętnastu tysięcy trzystu. Na razie zostawimy to tak, jak jest. Teraz mamy już x jako pierwiastek z piętnastu tysięcy trzystu. I teraz sobie liczymy, niech tutaj będzie y, czyli nasza przekątna, też z Pitagorasa. Czyli x kwadrat dodać czterdzieści do kwadratu daje nam y do kwadratu. X kwadrat to jest piętnaście tysięcy trzysta do kwadratu, dodać czterdzieści kwadrat, czyli tysiąc sześćset, to jest y kwadrat. piętnaście tysięcy trzysta dodać tysiąc sześćset to jest szesnaście tysięcy dziewięćset. To jest y kwadrat. Jaka liczba do kwadratu daje szesnaście tysięcy dziewięćset? Taką liczbą jest sto trzydzieści. To jednostkami były centymetry. Czyli przekątna y ma sto trzydzieści centymetrów długości, czyli jest dłuższa od odcinka A, od odcinka B i od odcinka C. Odcinek D jest dłuższy, ma sto trzydzieści jeden centymetrów, czyli tylko od odcinków A, B i C. Odpowiedź C.